Gdzieś obok nas.
Dobry wieczór Państwu. Przed mikrofonem Beata Tomanek. Razem z Marianem Guzowskim witamy wszystkich słuchaczy Radia Katowice wakacyjnie. Dzisiaj zaproponuję Państwu przygodę. Będzie to przygoda w mieście, ale otwierająca wyobraźnię, zwłaszcza jej sferę kreacji i artystycznego postrzegania świata i podejścia do życia. Myślę, że nawet teraz, wieczorem, kiedy wejdą Państwo z nami w tę tajemniczą przestrzeń sztuki, już poczują smak tej przygody na zachętę. Bo żeby ją przeżyć osobiście, trzeba udać się na Akademię Sztuk Pięknych w Katowicach.
Gdzieś obok nas.
A teraz przed nami zapowiadana przygoda. Jej inicjatorami są studenci Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach Barbara Klus oraz Igor Warykiewicz. I właśnie tam, w Akademii Sztuk Pięknych, można przeżyć tę przygodę na własnej skórze. Głównym elementem tego projektu jest instalacja przeznaczona do odbierania w całkowitej ciemności i każdy, podobnie jak my, którzy postanowiliśmy sprawdzić, jak działa czułość odczuwana w totalnej ciemności, będzie mógł tego doświadczyć. Oczywiście w Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach. A spotkałam się tam z panią Anną Zubko, koordynatorem dostępności w Urzędzie Miasta w Dąbrowie Górniczej, z panią Ewą Pieczykolan, asystentką osób z niepełnosprawnościami, i Łukaszem Baruchem, prezesem Fundacji Wygrajmy Razem i jednym z autorów Igorem Warykiewiczem. Dotyk, dźwięk, ciemność i artystyczne wyzwanie, jakim było połączenie tych wszystkich elementów, dało znakomity efekt, o czym można się przekonać. Zapraszam do wysłuchania relacji z przeżywania tej artystycznej przygody.
Gdzieś obok nas. Program przeciw samotności wśród ludzi.
Wysłuchaj najpierw audiodeskrypcji, która pomoże Ci w poruszaniu się po przestrzeni. Do momentu zakończenia nagrania nie przemieszczaj się i nie odsłaniaj kurtyny.
Znajdujesz się w przestrzeni ekspozycyjnej instalacji CZUŁOŚĆ. To pomieszczenie na kształt prostokąta o dłuższym boku w miejscu, gdzie znajdują się drzwi wejściowe.
To teraz możemy powiedzieć, że za tymi drzwiami w tej ciemności y, kryje się projekt y, Igora Warykiewicza i y, czyli wspólnie to wymyśliliście.
Mhm. I Barbary Klus. Tak, tak. No to była moja współpraca z, z panią Barbarą Klus. Generalnie to na samym początku e, wpadliśmy po prostu na podobny pomysł, żeby współpracować z osobami niewidomymi, no i to nas połączyło do tego projektu.
Kto wymyślił tę, nazwijmy to, atrakcję w ciemności?
E, e, ja bym tego nie dzielił. Myślę, że obydwoje to wymyśliliśmy. <laughs> To znaczy na początku no to chcieliśmy to jeszcze bardziej rozbudować, ale jakby przestrzeń, e, chcieliśmy też wykorzystać tą przestrzeń tak jak, tak jak byłoby to najlepiej, więc stworzyliśmy instalację, która jest na tyle przytulna, że, że da się wszystko, tak.
Bo jest przytulna. Bo ten projekt przecież zatytułowany jest CZUŁOŚĆ i ja myślę, że no przyjemnie byłoby zaprosić wszystkich, którzy nas teraz słyszą, żeby doświadczyli tej czułości, tego otulenia przez ciemność.
Tak, tak. Jak najbardziej bym serdecznie zapraszał na, na odczuwanie też tej instalacji.
Ona się znajduje w Akademii Sztuk Pięknych. Czy jest taka szansa, żeby tutaj przyjść i, i właśnie jej doświadczyć? Oczywiście z tobą jako przewodnikiem, autorem, czy z panią Barbarą?
Myślę, że tak, z tym, że jeżeli chodzi o konkretne terminy, to najlepiej bym polecał zaglądać sobie na stronę Fundacji Wygrajmy Razem, na której myślę, że będą jeszcze informacje odnośnie tego, kiedy będzie można sobie zaglądać.
Najbliżej Ciebie znajduje się poziom sięgający poniżej kolan. Do niego dostawiony jest pion kończący się na wysokości klatki piersiowej. Obok niego stoi drugi pion dostający do bioder.
No, Łukasz jest pierwszą osobą niewidzącą, która jest w ekspozycji teraz.
Aha, czyli to będzie taki test dla, dla tej wystawy.
Tak, tak. No w sumie najważniejszy, jeden z najważniejszych, bo no właśnie całość była przygotowywana też z myślą um, o osobach widzących i niewidzących. Na samym początku jest audiodeskrypcja specjalnie przygotowana z współpracą z panią Katarzyną Nowak z Fundacji Wygrajmy Razem. Razem z Barbarą Klus przeprowadzaliśmy rozmowy takie, żeby No, żeby przygotować tą audiodeskrypcję, jako że Kasia Nowak skończyła kulturoznawstwo, też przez pewien czas jakby ma, ma kompetencje do tego, żeby udzielać nam rad odnośnie audiodeskrypcji, także no.
Mhm. No chodziło o to, żeby to dzieło było profesjonalne, a rozmawiamy o pewnym projekcie, który jest między innymi twoim pomysłem. Rozmawiam z Igorem Warykiewiczem, który jest studentem Akademii Sztuk Pięknych. Czy to jest przeżycie estetyczne, czy to ma rodzaj doświadczenia ciemności? Jaki był zamysł powstania tego projektu?
Główną inspiracją, głównym takim trzonem tego projektu był narzucony nam temat na przedmiot rzeźba. Był to temat czułość. Czułość w znaczeniu czułości, która jest sprawcza, to znaczy daje możliwość takiej współpracy, jest czymś, co po prostu daje, to jest dawanie, to jest dzielenie się.
Czułość to też dotyk, a osoby niewidome żyją głównie w sferze dotyku i dźwięków.
Tak, zgadza się. Dlatego z myślą o dotyku też przeprowadzaliśmy te wszystkie rozmowy z, razem z Barbarą Klus. Prowadziliśmy rozmowy właśnie z Łukaszem Baruchem, z, Kaś- z Katarzyną Nowak i z Grzegorzem Dowgiałło z Fundacji Wygrajmy Razem, żeby ich zapytać właśnie o powierzchnię, o faktury, o tekstury, o, o to, co można dotykać. Przede wszystkim nam chodziło o powierzchnie, które pozytywnie im się kojarzą. Zapytaliśmy ich o pozytywne wspomnienia, które wiążą z poszczególnymi powierzchniami i staraliśmy się najlepiej jak potrafiliśmy wyeliminować te, które im przeszkadzały, bo no nie we wszystkim się zgadzali.
Zdania były podzielone, tak?
Tak, tak, zgadza się.
Ale to znaczy, że mamy doświadczyć czułości w tej ciemności?
Właściwie to tak, tak. No też e, można tą czułość rozumieć jako to zbliżenie do osoby niewidomej. E, jako jeżeli jesteśmy odbiorcą widzącym mm, albo niedowidzącym, to możemy się w ten sposób zbliżyć do osoby, która jest niewidoma i też to jest czułość.
Aha, tak trochę spojrzeć na świat jej oczami, w pewnym sensie przewrotnie mówiąc.
No tak, można tak powiedzieć. Ym, można...
A właściwie odczuć ten świat.
Z... No. Tak, tak, no właśnie. Um, To jest dobre słowo, bo czucie oznacza dotykanie, ale czucie też oznacza zapach, który też jest obecny na, na wystawie.
No.
To jest twoja praca na zaliczenie, egzaminacyjna?
Yy, sprostuję nasza praca, <laughs> bo to jest moja i pani Barbary. Yy, ale tak, to jest, no jest to praca semestralna, ale yy, bardzo byśmy chcieli dalej yy, współpracować z fundacją i kontynuować, jakby tworzyć bardziej rozbudowane projekty.
Znaczy wyruszyć z tą czułością w świat.
No, dlaczego by nie?
Dlaczego nie?
Dlaczego by nie? No może jeszcze coś, jeszcze może w inną stronę pójść, ale generalnie bardzo nam się podobała współpraca z, z, z fundacją i, i po prostu z osobami niewidomymi.
Mhm. A powiedz mi, ty jesteś zadowolony z tej pracy? Ona spełniła twoje oczekiwania?
Zobaczymy, co powie Łukasz, jak wyjdzie. <laughs> Ale generalnie tak, raczej myślę, że jestem zadowolony.
No, dla ciebie też to było przeżycie przecież.
Tak, zgadza się. No, to była, to była jedna z pierwszych moich interakcji z osobami niewidomymi i to jeszcze tak bardzo rozbudowana, więc myślę, że to było dla mnie najważniejsze. Jakby efekt końcowy też jest bardzo ważny, ale no jakby to poznanie i ta, ta interakcja była dla mnie czymś bardzo fajnym.
Łukasz wyszedł.
Ciepło.
Jakie, jakie doświadczenia, Łukaszu?
No super. Przede wszystkim podoba mi się już na początku e, audiodeskrypcja, e, czyli to wprowadzenie. E, świetnie to jest zrobione. No i ciekawe doświadczenia, rzeczywiście, zapachowe, ale ja wiedziałem, gdzie wąchać. E, dotykowe, słuchowe również, bo są dźwięki takie, które, które no jakby w oparciu o wywiad z autorami e, też zostały wykorzystane w tej instalacji. Także no ciekawe przeżycie. Nie zgubiłem się przede wszystkim.
Jak po sznurku.
Jest jak po sznurku dokładnie. Także no niesamowite przeżycie, jestem tym zachwycony po prostu.
No, panie, panie Igorze, pan teraz może pytać.
Jestem...
<laughs> To może zapytam, czy, um, czy nie miałeś żadnego problemu, żeby e, przechodzić po instalacji?
Nie, problemu nie było. Trzymałem się prawą ręką y, sznurka, tak? I starałem się pod stopami mieć cały czas ten, ten miękki materiał, który tam był. No i y, lewą ręką dotykałem wszystkiego, co było do, do, do dotknięcia. Ostrożnie to robiłem. Bo są tam elementy takie, które no, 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 trzeba uważać, żeby nie przewrócić, więc trzeba to robić ostrożnie. Ja, ja z reguły działam z rozmachem, więc musiałem, <laughs> bo musiałem powściągnąć swoje, swoje y, ruchy.
To znaczy, yy, chyba wiem, o które elementy ci chodzi i raczej byś ich nie dał rady przewrócić.
Aha, to dobrze.
Yy, one są przytwierdzone specjalnie.
Ale... <laughs> Aha, dobrze, no ale o tym nie wiedziałem, robiłem to delikatnie.
Ale dobrze, dobrze. Bardzo dobrze, że to delikatnie robiłeś, bo no o to też tu chodzi.
No, to jest taka, powiedziałabym, recenzja pracy studenckiej.
Tak, ale rzeczywiście, rzeczywiście temat, yy, czyli czułość, tam trzeba by sobie jeszcze pobyć trochę dłużej i dłużej, powiedzmy, yy, pokontemplować, yy, porozmyślać.
Mówię o tobie teraz, że ją wystawiasz.
Jest tam ciepło, jest przyjemnie, jest, są wykorzystane w zasadzie wszyscy, wszystkie chyba, albo większość tych elementów, które na przykład spodobały się mnie, czy, czy, czy Kasi Nowak albo Grześkowi Dowgiałło, prawda? Czyli udało wam się to wszystko połączyć, ale to yy, wszystko ze sobą ładnie, że tak powiem, się spina. Nic, nic mi tam nie przeszkadzało. Bardzo mi się podoba. Już samo wprowadzenie, to aż miałem takie ciarki miałem pod stopami, bo y, y, audiodeskrypcja też jest bardzo ładnie, że tak powiem, zrobiona. Ładnie to zostało powiedziane i pięknie wprowadza każdego, kto wchodzi, żeby mógł y, doświadczać.
No i jeszcze mam pytanie o te buty, bo przed wejściem trzeba zdjąć buty. Dlaczego?
Dlatego, żeby poczuć, bo tutaj y, chodzi o doznania e, wszystkimi innymi zmysłami, jakby, prawda, poza wzrokiem. No to wszystko jest wyjaśnione właśnie, jeśli chodzi o audiodeskrypcję, więc nie będę tutaj zdradzał, ale stopami też dotykamy, dotykamy przecież całym ciałem, nie tylko dokładnie, więc chodzi o to, żeby czuć też to, co jest pod stopami, bo mamy odbierać po prostu całym sobą.
Czujemy całym ciałem. Jak w takiej ciszy pani wychodzi?
A bo jestem pod wrażeniem. E, tak się zastanawiałam i e, przez cały czas, jak chodziłam tam, ile trzeba mieć uwagi, skoncentrowania. E, tak jak Łukasz porusza się po mieście, jest aktywnym człowiekiem, jest wszędzie, koncertuje, spotyka się z ludźmi, e, chodzi na spotkania, e, pomaga, dzieli się swoimi doświadczeniami, prowadzi fundację, e, cały czas jest w biegu, e, a ja miałam problem, żeby na tych kilka metrów tutaj spokojnie poznać otaczającą mnie rzeczywistość. Ile mi to...
I na czym się pani koncentrowała przede wszystkim?
No, żebym się gdzieś nie przewróciła, żebym w coś nie weszła. Mimo że wysłuchałam informacji, to jednak e, to poczucie niepewności powodowało, że e, nie pamiętałam wszystkiego. E, I, i tak co chwilę ta myśl mi wracała, jak niesamowicie e, osoba niewidząca, niedowidząca e, radzi sobie w świecie otaczającym nas.
Dźwięki dochodzą, czuję zapach, natomiast w każdym momencie ileś tych niebezpieczeństw po drodze się pojawia.
Taka nieoswojona przestrzeń.
Nieoswojona przestrzeń, mimo że ja mam dosyć duży i częsty kontakt z osobami niepełnosprawnymi w różnym zakresie. Poznaję ich potrzeby, rozmawiamy. Zawsze były to takie bliskie, fajne relacje. Nigdy we mnie nie było lęku, bo też byłam otwarta, żeby, żeby poznawać, słuchać, jakie, jak oni widzą tą rzeczywistość. Natomiast teraz znalazłam się w sytuacji takiej, że mocno byłam niepewna.
Mhm. No to jest niedościgniona wyobraźnia, e, wyobraźnia osób niewidzących.
Tak, i, i my tak rozmawialiśmy, bo Łukasz realizuje taki projekt w Dąbrowie, Miej obraz osoby niewidomej. Byłam świadkiem, obserwowałam, jak na przykład dzieciaki się zachowują w przedszkolu, czy, czy te starsze dzieci w szkołach podstawowych, jak odbierają te, te, te różne jego opowieści, jak podchodzą do ćwiczeń, do eksperymentów, jak są otwarte, jak słuchają tego, co, co, co się, co Łukasz ma do powiedzenia, jak pokazuje im, im ten świat osoby niewidomej. A tutaj udało się stworzyć coś takiego, że, że tym razem nie jako obserwator, ale jako no, doświadczający, tak?
Doświadczający.
Poczułam to wszystko.
Też w takiej ciszy pani wychodzi. <laughs> Ale co, tak ciemność tak obliguje do takiej ciszy?
Tak, cie, ciemność, bo my nie jesteśmy oswojeni z ciemnością, więc to trzeba było najpierw przyjąć tą ciemność. Yy, I, ale zaufałam tu koledze studentowi, że ta trasa będzie bardzo bezpieczna, więc szłam tak pewnie, starając się jakby poczuć, że jestem osobą niewidomą, która chce sobie śmiało przejść i, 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 to, i to doświadczyć. Było mi bardzo tam miło. Aż do tej... Mam dreszcze. Ania, ty też miałaś, nie? Tak. Dreszcze, takie, takie ciepło, ptaszki, przepięknie, woda chyba, prawda? Szumiąca, taka leciuteńko, gdzieś taki strumyczek tam gdzieś w oddali. No i te, te zapa- zapachy przewspaniałe. Ja jestem osobą, która bardzo odbiera zapachy. No przecudowne te zapachy.
Wszystkie?
Wszystkie. Wszystkie one były tak po... Y, znaczy się ja je odczułam jako taki y, y, zmieszany zapach. Ja nie umiem powiedzieć, co to pachniało, ale był to strasznie przyjemny zapach. E, dotarłam do e, figur, do rzeźby.
Nie będę mówić, co tam było, mogę powiedzieć koledze później na, na ucho. I no naprawdę bardzo takie ciepłe wrażenie. I to uczucie na pewno, to jest coś, coś takiego, nie wiem, jak przytulam swojego, swojego najukochańszego wnuka, to jest takie coś, jak patrzę, jak, jak on reaguje. To naprawdę uczucie tak, tak, rozczulające uczucie.
To jest takie rozczulające.
Także nie, no, fantastyczne. Fantastyczne. Ja, ja zawsze, bo tyle lat pracuję z niepełnosprawnymi, staram się, jak ktoś nie może tam coś zrobić, bo jest na wózku, czy, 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 czy nie słyszy, czy nie widzi, ale moja, moja wyobraźnia, czyli moja empatia, jak to wygląda, to nie miała nic wspólnego z tym, co, co osoba niepełnosprawna, nie, niewidoma przeżywa. My zrobimy krok normalnie, nie zastanawiając się na tym, leję wodę do czajnika, a ile oni muszą czynności zrobić, żeby to wszystko... Tak, tak mówię naj, najkrótszym sposobem. Fantastycznie gratuluję koledzy.
Jest to bardzo ciekawe dla nas przeżycie.
Inspirujące i rozwijające dla was. Powiedziałeś, Igorze, że sam dla siebie przecież wiele się nauczyłeś.
Tak, zgadza się. No my z, z Basią właśnie e, podczas rozmów tak stwierdziliśmy, że bardzo dużo się nauczyliśmy i e, no było to bardzo rozwijające dla nas doświadczenie.
Przypomnijmy, projekt CZUŁOŚĆ autorstwa Barbary Klus i Igora Warykiewicza można oglądać w Akademii Sztuk Pięknych.
Warykiewicza.
Mam taką nadzieję. A jeżeli chodzi o współpracę, to myślę, Łukaszu, że świetną okazją będzie zaproszenie wszystkich, w tym Igora i Barbarę, na kolejną edycję koncertu Muzyka Wyobraźnia Ciemność.
To jest świetny pomysł. Myślę, że Igor i Basia pięknie wkomponowali się, że tak powiem.
Nieświadomie zupełnie, prawda?
Nieświadomie, tak, tak, ale ja, tak jak mówię, wszystko dzieje się po coś. Pięknie wkomponowali się w ten nasz zamysł, w tą naszą kreację, którą z Fundacją Wygrajmy Razem staramy się rozwijać i która ogólnie nosi tytuł Miej obraz osoby niewidomej, prawda? Bo są to nie tylko zajęcia dla dzieci w przedszkolu i w szkołach podstawowych, ale w to yy, wchodzi pięknie i współdziała z tym właśnie projekt Muzyka Wyobraźnia Ciemność, yy, który jest konkursem, który jest koncertem, yy, a jego finał odbywa się w całkowitej ciemności.
Można powiedzieć, że ta edycja Muzyki Wyobraźni Ciemności już się rozpoczęła, bo trwa nabór i tutaj jest zachęta dla wszystkich, którzy śpiewają, nie boją się konkurencji, a nawet rywalizacja bardzo ich inspiruje, żeby stanęli w szranki tych, którzy będą walczyć o nagrody.
No bardzo gorąco do tego zachęcamy. Na zgłoszenia czekamy do piętnastego sierpnia. Wszelkie informacje można znaleźć na stronie współorganizatora przeglądu, czyli Pałacu Kultury Zagłębia. W zakładce aktualności jest regulamin, wszelkie niezbędne dokumenty do zgłoszenia, a czekają naprawdę no nie tylko atrakcyjne nagrody finansowe, ale przede wszystkim wspaniałe przeżycia, bo przypominam, że to jest najbardziej obiektywny konkurs. Taki staraliśmy się stworzyć, jak tylko się da. W półfinale uczestników oceniają wybitni muzycy reprezentujący środowisko osób niewidomych, czyli to są takie prawdziwe blindy, czyli przesłuchania w ciemno. Natomiast koncert finałowy odbywa się w całkowitej ciemności, więc wrażenia są naprawdę niezapomniane.
No, ciekawe, jak się śpiewa, kiedy nie patrzy się na publiczność. No, tego mogą doświadczyć tylko ci, którzy się zgłoszą do tego konkursu.
Tak, dokładnie.
Czy są jakieś wymagania, jeżeli chodzi o piosenki?
Chcielibyśmy bardzo, aby uczestnicy wybierali piosenki takie, które opowiadają jakąś historię, dlatego że jednym z pierwiastków y, tych trzech, które tworzą jakby tytuł tego przeglądu, muzyka, wyobraźnia, ciemność. Chodzi nam o to, żeby były to teksty takie, które będą działały na naszą wyobraźnię, prawda? Czyli będziemy mogli sobie, słuchając tych piosenek, kreować w wyobraźni jakiś obraz, rzeczywistość.
No i też na zachętę możemy powiedzieć, że te osoby, które w ubiegłym, które o dwa lata temu brały udział w tym konkursie, już zdążyły zrobić swoje kariery. Śpiewają w innych konkursach, zdobywają nagrody i stają się osobami znanymi publicznie.
Oczywiście myślę, że konkurs Przegląd Muzyka, Wyobraźnia, Ciemność, jeżeli uda nam się go realizować cyklicznie, będzie jednym z ważniejszych konkursów, bo jest to, uważam, ze względu na wysoki poziom konkurs prestiżowy i nie tylko ze względu na wysoki poziom uczestników, ale także na przygotowanie merytoryczne jurorów, czyli tych, którzy naszych uczestników oceniają. Bardzo bym tego pragnął, żeby ten przegląd mogło przeżyć jak najwięcej wielu wspaniałych wokalistów.
Na razie nie ma ograniczeń, każdy może się zgłaszać. Jest to konkurs dedykowany osobom młodym do dwudziestego piątego roku życia.
Życia.
Także zachęcamy, proszę śpiewać, proszę się nagrywać i nagrania wysyłać do Fundacji Wygrajmy Razem.
Wygrajmy razem, tak.
I to wszystko.
Tak, zapraszamy.
Dzisiaj kończymy już nasze spotkanie, podczas którego mówiliśmy o tym, co można przeżyć, rozglądając się gdzieś obok nas, jakich ludzi spotkać, gdzie się udać, żeby wiedzieć więcej. Życzymy Państwu spokojnego wieczoru i do usłyszenia za tydzień. Proszę o nas pamiętać.